Mięciutkie, puszyste rogaliki z jagodami i kruszonką. Możesz również zrobić je z borówkami. Drożdże, cukier, odrobina ciepłego mleka i mąki wymieszaj razem i odstaw na dziesięć do piętnastu minut. Do przesianej mąki dodaj cukier puder i szczyptę soli, jajko i cały wyrośnięty rozczyn oraz pozostałe ciepłe mleko. Wyrabiaj przez dwie trzy minuty, aby składniki się połączyły. Następnie dolej masło i kontynuuj wyrabianie jeszcze pięć do dziesięciu minut. Odstaw do wyrastania na godzinę lub do lodówki na całą noc. Wyrośnięte ciasto podziel na pół, rozwałkuj i pokrój na osiem części. Na kawałku ciasta ułóż jagody z cukrem lub borówkę z cukrem i zawiń rogalik, dobrze sklejając boki. Rogaliki układaj na blasze z piekarnika i odstaw na trzydzieści minut do ponownego wyrastania. W międzyczasie zrób kruszonkę. Wyrośnięte rogaliki posmaruj jajkiem i posyp kruszonką. Piecz około dwudziestu minut. Smacznego!